Jeżeli chciałbyś zmienić swój styl wyszukiwarki Google, to w tym poradniku pokażę Ci, jak to zrobić. Otwieramy swoją przeglądarkę internetową. Wpisujemy shiny search kropka com. W tym polu wpisujemy swoje imię lub inny tekst, który nas interesuje. Ja wpisuję swoje imię, a w tym menu rozwijanym wybieramy styl, jaki chcemy mieć. Ja wybiorę Ice Age. Po kliknięciu w, w styl powinna nam się otworzyć nowa wyszukiwarka Google z tekstem, jaki chcieliśmy mieć. W tej odmiennej wyszukiwarce jest jeszcze takie coś jak Checkmail, czyli poczta Microsoftu, onet kropka p l i W P. We Friends jest Klasa, fotka kropka p l, czyli różne portale społecznościowe. W News wiadomości, a w More często odwiedzane przez nas strony. Jeżeli chcemy, żeby ta strona była naszą główną stroną internetową, to kopiujemy ten link, przechodzimy do ustawień naszej wyszukiwarki i wklejamy go tam, gdzie pisze strona główna. Po wszystkim klikamy OK. I teraz jeśli wyłączymy wyszukiwarkę i włączymy ją ponownie, to ta strona będzie naszą pierwszą stroną, która się otworzy. Dziękuję za obejrzenie tego poradniku i proszę pisać pytania, jakie macie do mnie na moją pocztę W P, w którą, w której adres podam w opisie filmu.